Cześć! Witam w kolejnym odcinku z cyklu Technikalia. W dzisiejszym odcinku opowiem krótko o technologii barwienia na kolor czarny elementów złącznych, między innymi takich jak śruby, wkręty, nakrętki, podkładki. Technologia, którą Wam dziś pokażę, skierowana jest do osób, które chcą mieć tego typu elementy wykonane w kolorze czarnym. Barwić możemy śruby wykonane zarówno ze zwykłej stali, jak i śruby bądź też wkręty wykonane ze stali nierdzewnej. Dla przykładu tutaj mamy wkręty wykonane z nierdzewki, które będziemy w dalszym etapie barwić na kolor czarny. Natomiast ta duża śruba jest wykonana ze zwykłej stali i ona już wcześniej została pocynkowana galwanicznie. Jeżeli kogoś interesuje temat cynkowania galwanicznego, to już nagrałem wcześniej filmik o tej tematyce i gdzieś tutaj u góry się pojawi odnośnik do tego filmu. Przejdźmy do konkretów. Jak wykonujemy taką powłokę i co nam taka powłoka daje? W pierwszej kolejności elementy przechodzą szereg procesów chemicznych, które mają na celu przygotować powierzchnię pod przyjęcie farby. Jak już mamy powierzchnię zaktywowaną, to nakładamy specjalną farbę, którą następnie suszymy. I po wysuszeniu farby, tutaj po mojej prawej stronie widzicie już efekt finalny, jak wyglądają tego typu detale już przygotowane dla klienta. Teraz Wam szybciutko opowiem, co nam taka powłoka daje. Pierwszym oczywistym aspektem jest oczywiście efekt wizualny. Jeżeli klient ma ochotę mieć śrubki w kolorze czarnym, no to właśnie taki efekt uzyskujemy. Drugą rzeczą bardzo ważną jest to, że podczas lakierowania my nie tracimy montowalności tych elementów. Teraz do kamery Wam pokażę, z jaką łatwością to się wszystko skręca. To jest śruba, która jest polakierowana i palcami się ona wkręca. Nie ma tutaj mowy o żadnej blokadzie, o zalewaniu się gwintów. Wszystko jest w dalszym ciągu montowalne.
Kolejnym plusem tej naszej powłoki jest to, że jest ona po prostu wytrzymała. Bardzo, bardzo ciężko ją uszkodzić. Jest ona twarda, wytrzymała. W przypadku nierdzewki walory antykorozyjne są nieistotne, ale w przypadku już śruby stalowej, ocynkowanej, jest to dodatkowa warstwa antykorozyjna. Tutaj Wam pokażę, że naprawdę, naprawdę ciężko ją zniszczyć. Nie ma, po takich uderzeniach nie ma żadnej rysy na podkładce. Kolejnym bardzo ważnym i już chyba ostatnim plusem jest to, że w elementach nierdzewnych bardzo często wychodzi zjawisko, dokucza zjawisko zacierania się gwintów. Ta farba ma taką właściwość, że zapobiega zacieraniu się gwintów nierdzewnych. Kto korzystał ze śrub nierdzewnych, ten dobrze wie, że bardzo często te śruby się po prostu potrafią zatrzeć i zapiec. I bardzo ciężko je wkręcić do samego końca, a potem wykręcić. Jeszcze jeden aspekt, bardzo, bardzo ciekawy, jeżeli chodzi o tą technologię, jest to, że nie zalewamy żadnych miejsc pod bity czy też pod śrubokręty. Tutaj Wam pokażę z bliska. Pierwsze przykładowe śrubki jest tu miejsce pod klucz imbusowy. Nie jest to w ogóle zalane. Dalej ten klucz się tutaj mieści i bez problemu możemy śrubę wkręcić. I to samo tutaj malutki, malutki wkręt pod krzyżak. Tak samo nie jest otwór pod śrubokręt zalany. Wszystko jest czyściutkie, gotowe do montażu. I wkręt, jeszcze mniejszy otwór na śrubokręt, też bardzo ładnie polakierowane w środku i nie zalane. Jeżeli ta technologia Was zainteresowała i macie do wykonania tego typu elementy, to zapraszam do kontaktu. W opisie filmiku wklejam naszą stronę internetową, gdzie jest więcej informacji na temat naszych usług. Jest też zakładka kontakty, gdzie znajdziecie do nas numery telefonów bądź maile. Zapraszam, na wszystkie pytania z chęcią odpowiem. A jeżeli tego typu tematyka filmów Wam się spodobała, to subskrybujcie kanał, piszcie komentarze, a na pewno pojawią się następne ciekawe tematy. Strzała, do następnego.